Szary zegar, gdyby świat kuranty czuł jak złód. A dalej. Bój się! Nie. Ha, ha, ha. Fajnie, że na naszym dworcu centralnym warszawskim Stanisław Moniuszko w takim warholowskim stylu. Ale nie dlatego tu przyszliśmy, żeby pokazać wam Moniuszkę, tym bardziej, że można go słuchać w wielu miejscach w Polsce i warto to robić. Bardzo proszę, żebyście to robili. Ale dlatego o tym kurancie troszeczkę, bo dzisiaj chcieliśmy wam powiedzieć o takim mini programie dwudziestu czterech godzin. Być może jest wam on znany, ale jeśli nie, to zwłaszcza na dworcu dobrze jest sobie przypomnieć, że czas nie musi być postrzegany jako ocean do przepłynięcia, zwłaszcza jeżeli zastanawiamy się nad własną abstynencją, która, nie wiem, czy słuchać tą panią w tle, mam nadzieję, że troszeczkę także słychać, że jesteśmy na dworcu centralnym.
Pociąg P L K Malinowski ze stacji Przemyśl Główny do stacji Warszawa Wschodnia jedzie na tor piąty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści pięć.
Być może osoba, która wchodzi w pierwsze kroki stawia w abstynencję, ma problem z uwierzeniem w to, że da się przeżyć do końca życia bez kropli alkoholu. I dlatego alkoholicy, a za ich przykładem inni trzeźwiejący, zaczęli dzielić całe dalsze życie na doby, na owe dwadzieścia cztery godziny. Bardzo często przy tej okazji jako symbol tego dwudziestoczterogodzinnego trybu powstrzymywania się od swojej używki, od alkoholu, od picia tym samym, stawiali wielbłąda, czyli taką, takie stworzenie, które, jak wiecie, magazynuje w garbie cały zapas wody, przez co może kilometrami właśnie całą dobę iść, nie pijąc tejże. I po co to jest? No właśnie po to, żebyś nie myślał, że masz nie pić już do końca życia, tylko żebyś dał sobie zadanie, nie piję dzisiaj. Oczywiście w początkowym czasie i dwadzieścia cztery godziny mogą się okazać zbyt długim dystansem. Zacznij zatem od dwóch. Podziel każdą dobę na dwugodzinny, dwugodzinną sekwencję. Kiedyś ktoś, kto rzucał palenie, opowiadał mi, że zorientował się, że kiedy siedzi w kinie, to przez dwie godziny nie pali. A poza kinem nie jest w stanie wytrzymać bez papierosa piętnastu minut. No to kwestia oszukania głowy, czy też jakby poinformowania jej, że oto ten film dwugodzinny trwa cały czas. Kolejne dwie, kolejne dwie, kolejne dwie. Ale wracając do dwudziestu czterech.
Ten system bardzo dobrze się sprawdza. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę z trzeźwością, a mam nadzieję, że jesteś zdeterminowany do tego, by wygrać, nie załamuj się tym, że już nigdy się nie napijesz. Nie zaćpasz, nie będziesz uprawiał hazardu. Spokojnie. Podziel swoje życie na doby. Wytrzymaj do zachodu słońca. Chciałem zaprosić Was z całego serca na dzisiejszy odcinek. Odcinek Ocalonych, który jak zwykle o dwudziestej trzeciej się zacznie, czyli za pół godziny. Dokładnie w tym czasie, kiedy z dworca Warszawa, poczekaj, Centralna będzie odchodzić. No patrz tutaj. To akurat przyjazdy są. To akurat przyjadą. No przyjedzie wtedy pociąg z Zakopanego, czy z Wrocławia, z Wrocławia Głównego. I ci, którzy przyjadą, niech włączą jedynkę telewizyjną. Dlaczego? Dlatego, że dziś z nami prawdziwa feria pomysłów, wspaniałych, jak to nazwać, podpowiedzi i tropów. Hania Ostrowska-Biskot w loży ekspertów i ksiądz profesor Marek, zjedziemy? Dziewiecki, który to będzie nam pomagał uczyć się takiego słowa, o którym już mówiliśmy, słowa na trzy litery, które brzmi nie. Bardzo często nie potrafimy powiedzieć sami sobie nie i zamiast tego nie, niestety pozwalamy sobie na wszystko, a zwłaszcza na to, co przyjemne. No i wśród tych ekspertów, mam nadzieję, uda nam się troszeczkę takiej realnej wiedzy zabrać, jak poradzić sobie z owym nie, jak sprawić, by nie wsiadać do pociągu byle jakiego, czyli jak w piosence The Cure, Jumping Someone Else's Train, czyli skakać do byle jakiego pociągu, nie zagubić się.
Opóźniony pociąg P K P ze stacji P Główny do stacji Zakopane stacji Przemyśl Główny przez stację Warszawa Zakopane, Żelazów, Skierniewice, Olsztyn, Nidzińsk, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Kraków Główny.
Myślę, że to będzie bardzo pouczająca podróż z księdzem Markiem Dziewieckim i Hanią Ostrowską-Biskot, która oczywiście po programie przez dwie godziny będzie czekała także na twoje telefony. Kto jeszcze? Oczywiście będzie z nami Krzysztof Jary Jaryczewski, czyli człowiek, który mm, zrobił prywatkę, której miał nie przeżyć nikt.
Planowy przyjazd o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Wagony do stacji Przemyśl Główny numer czterdzieści, siedemnaście, szesnaście, piętnaście zatrzymują się w sektorze pierwszym i drugim.
Mało brakowało, aby ta jego prywatka, która trwała wiele lat w jego przypadku, skończyła się no właśnie w sposób yy, śmiertelny.
Wagony do stacji Zakopane numer czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, trzysta pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden zatrzymują się w sektorze drugim i trzecim.
Dziś Krzysiu jest trzeźwym świadkiem wolności. Nie musi już dzielić całego życia na dwudziestoczterogodzinne sekwencje. Po prostu zadecydował, nie piję, nie ćpam, żyję.
Przy Pociąg przyjmuje w
i rzeczywiście żyje. No i oczywiście nie zabraknie głównego gościa. Jacek Znamierowski, człowiek, który opowie nam swoją historię. Historię, która też w pewnym sensie wiąże się z dwudziestoma czterema godzinami, dlatego że na skutek swojego wejścia w trzeźwość założył stowarzyszenie, taką rzeczywistość, która się nazywa Karawana. Karawana, która nie wciska nas w żaden piach, która nie ciska nas w beton, która nie wciska nas w podłogę, która nie ciska nas w uzależnienia, tylko daje nam radość wzrostu, która umożliwia tak naprawdę życie na serio, życie na trzeźwo. Obejrzyjcie ten odcinek, a obiecuję wam, że zaraz po jego obejrzeniu na naszej stronie facebookowej Ocaleni T V P znajdzie się konkurs, z którego wiedza z tego odcinka będzie bardzo pożyteczna. Konkurs z, z nagrodami. Przypominam, że Paweł Cwynar przesłał nam kilka swoich nowych powieści. Bardzo dobrze napisana książka. Jeszcze o niej dzisiaj opowiem, więc obejrzyj sobie odcinek, może jeszcze zdążysz z czwartego kwietnia z Pawłem Cwynarem, bo tam również tropy do pytań, które dzisiaj zadamy. Zatem o dwudziestu czterech godzinach chciałem wam powiedzieć. Chciałem jeszcze powiedzieć o jednej płycie, którą wydał Dave. Dave, nasz przyjaciel, kiedyś M S W Skład. Wyciągnę ją, mam nadzieję, z kieszeni, chociaż się trochę zaplątała. Powinniście jej posłuchać, gdyż ma ogromny, słuchajcie, ogromną moc rażenia. Serce u źródła to jest jej tytuł i na płycie tej rapowanej, no generalnie my z raperami jakoś tak żyjemy dobrze, na płycie tej znajdziesz całą masę tropów i podpowiedzi, co zrobić, żeby nie zabłądzić, żeby nie wrócić w swoje stare kolejny, żeby nie wrócić w śmierć. To na pewno. A jeszcze, skoro mówimy o dwudziestu czterech i ta płyta już niebawem na rajmedia kropka p l do nabycia, myślę, że bardzo cenny nabytek. O, patrzcie, to jest właśnie ten moment, kiedy możesz wskoczyć do jakiegokolwiek pociągu i rzucić się w niewiadome, albo zostać na tym, co pewne. Zacząć yy, realizować krok po kroku to, co do ciebie należy, a nie biec za jakąś ułudą. Niezależnie co wybierzesz, wiedz, że był taki człowiek, to jego imię, yy, Bill, yy, to jego twarz, imię to jego to, to Bill, którego w najbliższy piątek, patrz, znowu dwudziestego czwartego stycznia będziemy świętować czterdzieste, czterdziestą dziewiątą rocznicę śmierci. Zapal świeczkę. Pomyśl sobie o nim dobrze. Złóż mu też jutro życzenia, bo to taki dziadek naszego programu, właściwie ojciec założyciel, ale ponieważ dzisiaj dzień babci, a jutro dzień dziadka, to wszystkim babciom i dziadkom, tym, którzy dopiero jako babci i dziadkowie odzyskali prawdziwą relację ze swoimi dziećmi i wnukami, którzy odzyskali trzeźwość, można powiedzieć, po nie w czasie, ale znaleźli ten moment, w którym rodzina znowu stała się dla nich ważna. Kochani, Babci i dziadkowie z odzysku, wspaniali i wyjątkowi. Życzymy wam najlepiej jak możemy od wszystkich ocalonych. Pozdrawiając Brukselę, która wiem, że się pojawiła, miło nam, także tam pewnie świętujecie. Chcę też, żebyście w tym dniu, kiedy ciepło myślimy o Billu, którego rocznica śmierci za parę dni, czterdziesta dziewiąta, Bobie, czyli tych ojcach założycielach, dziadkach naszej wspólnoty dwunastokrokowych, pomyśleli też o tych swoich bliskich, którzy odeszli z tego świata niepogodzeni, bez zadośćuczynienia, burząc tak naprawdę, a nie budując, nie dając dziad, dziad, dziadkowskiej, dziad, dziadkowej, babcinej opieki. Nie było u nich słodko, świat nie pachniał szarlotką, tylko właśnie była destrukcja, gorzała i, i, i badziewie. Wielu z nich wychodzili z pożogi wojennej połamani tak, że to się nie miało prawa zrosnąć. Nie mieli tego komfortu, jaką jest możliwość pójścia na mityngi grup samopomocowych. Nie mieli płyt takich jak ten, nie mieli książek jak ta książka Pawła Cwynara, nie mieli yy, tego forum, które współtworzysz, tego miejsca, gdzie możesz wyrazić swoją opinię. Nie wiedzieli, gdzie szukać pomocy. Musieli wskakiwać do byle jakiego pociągu, obojętnie skąd jechał, dokąd zmierzał. Często tym pociągiem było uzależnienie. Często tym pociągiem było byle co, brak miłości, złość, gniew, smutek, rozgoryczenie, jakaś trauma wyniesiona z pożogi wojennej. Ty masz zupełnie inną rzeczywistość, dlatego dzisiaj, idąc z bukietem kwiatów do swojej babci, czy jutro, odwiedzając swojego dziadka, podziękuj za trzeźwe dwadzieścia cztery godziny. Z całego serca pozdrawiamy też Włochy, które się właśnie włączyły i to nie te podwarszawskie, ale Italię. Miło, że jesteście. Wszystkich was z całego serca zapraszam. Pozdrawiając również chicagowską Polonię, skąd ta kurtka do mnie przybyła. Trzymaj się, bracie, trzymajcie się, kochani. Trzymaj się, Janusz. Mam nadzieję, że u ciebie też wszystko w porządku. No i co? Za dwadzieścia trzy minuty, dobrze mówię? Tak. Za dwadzieścia trzy minuty widzimy się w pierwszym programie Telewizji Polskiej, a już w najbliższy piątek czterdziesta dziewiąta rocznica śmierci Billa. Nie zapomnij zapalić znicza na jakimś grobie, tam gdzie nie ma żadnej świeczki. Uważaj na siebie i pamiętaj, dwadzieścia cztery godziny, podziel tak całe swoje życie i pozostań trzeźwy przez te najbliższe dwadzieścia cztery. No to co? Idziemy posłuchać Dave'a. Świetnie się słucha w drodze. Naprawdę. Podziękował tu bardzo wielu ludziom, między innymi wam, kochani, czyli tym, którzy tworzą społeczność ocalonych.
Płyta już od jutra na rajmedia kropka p l, a my nie wsiadamy do pociągu byle jakiego, tylko idziemy na całkiem nie byle jakie świętowanie wraz z wami kolejnej odsłony Ocalonych. Pozdrowienia dla dzisiejszego bohatera szczególne. Wiem, że tam już nie obgryzasz palce. Będzie dobrze. Dzięki ci za twoje świadectwo. Do zobaczenia.